Hej kochani!
Hej kochani! Dzisiaj chcemy z wami porozmawiać o rzeczach, których zazdrościmy chłopakom.
A jest ich wiele. <laughs>
No, tak z dziesięć myślę, że ich wymyślimy, tak więc no zaczynajmy. Ty zaczynasz? Co za, czemu zazdrościsz chłopakom?
No, em, na pewno zazdroszczę chłopakom za to, że mogą sikać na stojąco wszędzie.
No.
Mają ten wielki punkt, że po prostu im się zachce sikać, idą w krzaki, idą e, przed mur, gdziekolwiek pójdą, to to zrobią, bo to robią na stojąco i nie mają problemu tak jak my, że musimy kucać i no. <laughs>
No, zazdrościmy chłopakom. Ja może zazdroszczę chłopakom, że y, z jednym garniturem albo z jednym takim kompletem mogą iść na w jednym tygodniu na urodziny, na ślub, na chrzest, na y, jakieś różne zabawy i tylko z tym jednym garniturem mogą, mogą wszystko zrobić, a my na każdy chrzest, komunia, urodziny musimy się inaczej ubrać, bo jeżeli ubierzemy się tak samo i tą samą sukienkę, to zaraz będzie jakieś halo, Jezu, ona w tej samej sukience jest.
Komunie?
A oni mogą cały czas ten sam garnitur nosić. Pomyślisz teraz ty coś? Może być, no podoba ci się takie coś? Zazdrosna jesteś, ja tak, i to bardzo.
<laughs> Ja bardzo.
No.
Um, zazdroszczę chłopakom tego, że...
Koty.
A! <laughs> Zazdroszczę chłopakom tego, że rano wystarczy im pięć do dziesięciu minut i już są ogarnięci i gotowi do wyjścia.
Dokładnie.
A my dziewczyny przynajmniej minimum dwadzieścia trzydzieści minut, a nieraz nawet godzinę.
No, nawet więcej.
<laughs> Więc naprawdę to jest wielki, wielki plus, którego im zazdroszczę, że tak mało i są gotowi.
Naprawdę, chłopacy mogą się obudzić o... Jeżeli mamy na ósmą, to na siódmą trzydzieści mogą się obudzić i w te pół godziny wszystko zrobią. A my musimy wstać, pomalować się, yy, umyć włosy, pom- pomalować, już powiedziałam, wysuszyć włosy oczywiście, zjeść śniadanie.
Wybrać ubranie. <laughs>
To jest masakra. Teraz czego ja zazdroszczę? Tego, że nie muszą się tyle golić. My musimy ogolić nogi, ogolić się pod pachami. Jeżeli mamy wąsa, no na szczęście jeszcze nie mamy tego problemu, to trzeba ogolić sobie też wąsa. Jeżeli oni mają wąsy, to jest, to jest fajne. No, nie muszą golić nóg, a my wszystko, tyle musimy tego golić, to tyle czasu nam zajmuje.
Nie cierpię przez tyle.
Zamiast pograć na komputerze tak jak oni, to musimy się golić. No ja myślę, że to jest naprawdę dobry.
Bardzo wielki plus.
Bardzo duży plus.
Um, ja zazdroszczę chłopakom tego, że oni nie mają okresu. <laughs> Naprawdę, oni nie rozumieją, co to jest według mnie okres, ponieważ nikt nie zrozumie, jaki to jest ból co miesiąc, e, męczyć się z tym, mieć te swoje humorki.
Dokładnie.
E.
Których oni nie rozumieją oczywiście, bo jeżeli my mamy okres i mamy jakieś nasze humorki, jesteśmy złe, to oni tego nie potrafią zrozumieć. Oni przecież to tylko okres.
<laughs>
To, to tylko okres.
I na dodatek mam ochotę na słodkie, przez co grubniemy.
Dokładnie.
<laughs> Więc naprawdę chłopaki mają się tak dobrze, że chciałabym być chłopakiem, chociaż na jeden dzień.
E, następną rzeczą, którą zazdroszczę chłopakom, to właśnie to, że nie mają problemu z ubraniami. Jak oni wchodzą do sklepu z ubraniami, to nie mają tak jak my, że tutaj jest bluzka różowa, tu pastelowa, tu jakaś odblaskowa, tamta z y, brylancikami, ta jest jakaś bardziej, y, ta krótka, ta jakiś crop top, ta jest za długa. Oni wchodzą, mają białe i czarne bluzki, albo jakąś granatową i oni po prostu mają wszystkie prawie takie same modele, nie mają tego wyboru, co mamy my. Tak więc jeżeli oni muszą gdzieś iść, to nie siedzą pół godziny z szafą otwartą i mówią, co ja mam na siebie ubrać? Nie ma tak, oni biorą po prostu bluzkę, spodnie i już, zrobione. I to jest następny plus według mnie, który mają chłopacy. No twój? No to może ja powiem następny, że oni, to znowu o ubraniach, że oni, a teraz myślę nad jakimś następnym, czy masz jeszcze? Oczywiście koty muszą być. No ale ogona tutaj nie chcemy, no. Yy, następny plus to jest taki, że...
On podsikać będzie. Kinga, weź go. On będzie sikał.
No to... Psz, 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 psz. Fajnie. Subcio. Następny plus od chłopaków y, związany z ubraniami jest taki, że oni mogą ubrać buty sportowe do wszystkiego. Kupią sobie buty sportowe białe i czarne i mogą je ubrać albo do garnituru, albo do jeansów, albo do spodni sportowych, do wszystkiego, do spodni, do spodenek. A my jak ubieramy spódniczkę albo sukienkę, to musimy uważać, na jakie buty ubrać, żeby pasowały. To jest taki następny plus od chłopaków. No to za dużo tych plusów mają normalnie.
No to ja wybiorę sobie taki plus bólowy, <laughs> że chłopaki nie rodzą.
Nie rozumiem.
Naprawdę, mają się tak dobrze. W sumie na szczęście jeszcze nie wiemy, jak to... Czekaj. Jeszcze przy...
Jaki to jest ból.
Jaki to jest ból. Jeszcze na szczęście nie wiem, jaki to jest ból, ale niestety kiedyś się dowiemy. <laughs> Może stety, niestety, to już nie wiadomo. Ale na szczęście to jest ich wielki plus, bo oni też tego nigdy nie zrozumieją, jaki to może być wielki ból dla kobiety.
W ogóle nosić te trzy cztery kilo u siebie w brzuchu przez, no może mniej miesięcy, bo to rośnie powoli, ale nosić te kilo ze sobą, oni tego nie rozumieją, nie zrozumieją.
Przez dziewięć miesięcy. No naprawdę, to jest tak ciężko. Dla niego to jest tylko ciąża.
Yy, następny mój plus, i to chyba będzie już ostatni, to taki, że oni nie, muszę, nie muszą umieć zmywać, czy umieć gotować, czy zamiatać, bo to jest nasze zadanie, to jest zadanie kobiet. Kobieta musi zmywać, zamiatać.
Prać, gotować.
Pewnie będą teraz jakieś komentarze, że my nie jesteśmy tam, ym, jak to się mówi?
Paniami domu. <laughs>
Nie, że jesteśmy feministkami, chyba tak to się mówi. I że my mówimy, że dziewczyny mają gorzej, czy nie, tak jest po prostu, że jeżeli dziewczyna nie umie gotować, to co, nie umiesz gotować? Takie z-, aż zdziwienie, że albo no takie coś, że po prostu jak chłopak nie pozamiata, wracasz do domu, jest niepozamiatany, no to no zapomniałam, a jeżeli kobieta nie pozamiata i jest niepozamiatana, bo nie posprzątane w domu i ty wracasz, no to takie dziwne, o Jezu, no kobieta w domu jest nieposprzątany, no to jak to może być?
Zdziwienie.
No i według mnie są takie plusy po prostu Yy, od chłopaków, którym ja zazdroszczę, naprawdę.
Żeby nie było, jesteśmy feministkami, no to zrobimy też taki filmik, w którym powiemy, jakie plus mają dziewczyny.
Jakie mają plusy dziewczyny, yy, no, które chłopacy mogliby zazdrościć po prostu dziewczynom. No i myślę, że na tyle wystarczy. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Jeżeli tak, to dawajcie łapki w górę, to będziemy wiedziały, że wam się podobały.
W górę.
W komentarzach dawajcie pomysły, na jakie tematy chcecie jeszcze z nami porozmawiać. No i postaramy się wkładać tak y, filmiki dwa razy w tygodniu, postaramy się naprawdę. No i y, jeżeli nie, nie subskrybujecie kanału i chcecie więcej, widzieć więcej filmików, to subskrybujcie i ciao!